Tabelę pierwszą działu siódmego Informacja o komunalnych osadach ściekowych sporządza się w przypadku poddawania odzyskowi komunalnych osadów ściekowych o kodzie odpadu dziewiętnaście zero osiem zero pięć zgodnie z artykułem dziewięćdziesiątym szóstym ustęp pierwszy ustawy o odpadach. Dane należy uzupełnić osobno dla każdej oczyszczalni ścieków. Aby wprowadzić informację do tabeli, należy z poziomu listy działów wybrać opcję Dodaj. System wyświetli listę oczyszczalni ścieków, która zawiera numer, nazwę i adres miejsca prowadzenia działalności oraz pole Pozycja uzupełniona. Aby dodać oczyszczalnię ścieków, należy z poziomu listy wybrać przycisk Dodaj oczyszczalnię ścieków. System wyświetli formularz dodania oczyszczalni ścieków, który zawiera nazwę, numer i adres miejsca prowadzenia działalności. Aby uzupełnić dane, należy kliknąć w jedno z tych pól. System wyświetli wyszukiwarkę miejsc prowadzenia działalności wprowadzonych w dziale pierwszym, z której należy wybrać odpowiednie miejsce. Jeżeli w wyszukiwarce nie znajduje się wymagana pozycja, należy wrócić do działu pierwszego, a następnie dodać miejsce prowadzenia działalności. Dodane miejsce prowadzenia działalności pojawi się na liście wyszukiwania. Po wybraniu miejsca dane zaczytają się automatycznie. Przycisk Zapisz umożliwia zapisanie danych i przejście do widoku listy oczyszczalni ścieków. Po zapisaniu dodana pozycja pojawi się na liście. W zakresie dodanych oczyszczalni ścieków, za które podmiot chce złożyć sprawozdanie, należy wprowadzić informację poprzez opcję Obróbka, masa, skład i właściwości i miejsce stosowania. Aby uzupełnić sekcję Obróbka, masa, skład i właściwości komunalnych osadów ściekowych, należy wybrać tę opcję. System wyświetli formularz, który zawiera następujące informacje. Rodzaj obróbki komunalnych osadów ściekowych przeprowadzonej przez ich wytwórcę. Należy tu zaznaczyć odpowiednie pole lub pola wyboru. Fermentacja, suszenie, odwodnienie, kompostowanie, higienizacja lub inny. Tu po zaznaczeniu należy podać rodzaj obróbki.
Niżej podajemy masę i suchą masę wytworzonych komunalnych osadów ściekowych. Należy pamiętać, że dane o ilości wytworzonych komunalnych osadów ściekowych należy ująć także w dziale jedenastym. Następnie podajemy masę i suchą masę zastosowanych komunalnych osadów ściekowych. Dane o ilości zastosowanych komunalnych osadów ściekowych należy ująć również w dziale trzynastym tabeli trzeciej. Następnie podajemy masę oraz suchą masę wytworzonych komunalnych osadów ściekowych zastosowanych w celach z podziałem na pięć celów. Cel pierwszy w rolnictwie rozumianym jako uprawa wszystkich płodów rolnych wprowadzanych do obrotu handlowego, włączając w to uprawy przeznaczone do produkcji pasz. Cel drugi do uprawy roślin przeznaczonych do produkcji kompostu. Cel trzeci do uprawy roślin nieprzeznaczonych do spożycia i produkcji pasz. Cel czwarty do rekultywacji terenów, w tym gruntów na cele rolne. I cel piąty przy dostosowywaniu gruntów do określonych potrzeb wynikających z planów gospodarki odpadami, planów zagospodarowania przestrzennego lub decyzji o warunkach zabudowy i zagospodarowania terenu. Można tu wprowadzić dane dla jednego lub kilku celów. Ja wprowadzę dane dla celu pierwszego. Następnie należy uzupełnić badane parametry z podziałem na pięć celów dla oznaczonej najniższej wartości dla ustabilizowanych komunalnych osadów ściekowych, oznaczonej najwyższej wartości dla ustabilizowanych komunalnych osadów ściekowych i średniej wartości z wszystkich oznaczeń w ciągu roku dla ustabilizowanych komunalnych osadów ściekowych. Dla przykładu wprowadzę dane dla jednej wartości w celu pierwszym, ale należy pamiętać, że informacje wprowadzamy zarówno dla najniższej, najwyższej, jak i średniej wartości dla ustabilizowanych komunalnych osadów ściekowych. Do badanych parametrów należą odczyn P H, zawartość suchej masy, zawartość substancji organicznych, zawartość azotu ogólnego, w tym azotu amonowego, zawartość fosforu ogólnego, zawartość wapnia, zawartość magnezu, kadm, miedź, nikiel, ołów, cynk, rtęć, chrom i łączna liczba żywych jaj pasożytów na kilogram suchej masy osadu. Następnie należy podać liczbę badań w ciągu roku, w których wyizolowano bakterie z rodzaju Salmonella w stu gramach osadów przeznaczonych do badań, liczbę badań w ciągu roku, w których nie wyizolowano bakterii z rodzaju Salmonella w stu gramach osadów przeznaczonych do badań oraz postać komunalnych osadów ściekowych.
płynna, mazista czy ziemista. W przypadku, gdy poszczególne partie komunalnych osadów ściekowych występują w różnych postaciach, należy zaznaczyć, jaka była przeważająca postać tych osadów. Przycisk Zapisz umożliwia zapisanie danych i przejście do widoku listy oczyszczalni ścieków. Aby uzupełnić sekcję Miejsce stosowania ustabilizowanych komunalnych osadów ściekowych, należy wybrać opcję Miejsce stosowania. System wyświetli listę miejsc stosowania ustabilizowanych komunalnych osadów ściekowych. Aby dodać miejsce, należy z poziomu listy wybrać opcję Dodaj miejsce. Miejsca należy dodać odrębnie dla każdego władającego powierzchnią ziemi, o którym mowa w artykule trzecim punkt czterdziesty czwarty ustawy z dnia dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące pierwszego roku Prawo ochrony środowiska. Po wybraniu przycisku system wyświetli formularz, który zawiera dane władającego powierzchnią ziemi, miejsce stosowania komunalnych osadów ściekowych i masę stosowanych komunalnych osadów ściekowych. Dane władającego powierzchnią ziemi należy uzupełnić o następujące informacje. Imię i nazwisko lub nazwa władającego powierzchnią ziemi, na której są stosowane ustabilizowane komunalne osady ściekowe. Wpisujemy samodzielnie. Aby uzupełnić adres władającego powierzchnią ziemi, należy kliknąć w to pole. System wyświetli wyszukiwarkę teryt, z której należy wybrać odpowiednie miejsce. Po dokonaniu wyboru adres zostanie automatycznie uzupełniony przez system. Należy jeszcze wprowadzić kod pocztowy i numer budynku lub zaznaczyć pole brak numeru budynku. Opcjonalnie możemy podać także numer lokalu. Jeżeli władający powierzchnią ziemi jest podmiotem zagranicznym, należy zaznaczyć pole wyboru Podmiot zagraniczny władający powierzchnią ziemi i wprowadzić wymagane dane. Aby dodać działkę, należy z poziomu listy miejsc stosowania komunalnych osadów ściekowych wybrać przycisk Dodaj działkę.
System wyświetli formularz, który zawiera adres, numer działki, numer obrębu geodezyjnego i nazwę obrębu geodezyjnego. Wprowadzę tu przykładowe, fikcyjne dane. Aby uzupełnić adres, należy kliknąć w pole Adres. System wyświetli wyszukiwarkę gmin, z której należy wybrać odpowiednią gminę, na której znajduje się dana działka. Następnie należy jeszcze wprowadzić numer działki oraz numer i nazwę obrębu geodezyjnego. Przycisk Zapisz umożliwia zapisanie danych i powrót do widoku formularza Miejsce stosowania komunalnych osadów ściekowych. Następnie należy uzupełnić sekcję Masa stosowanych komunalnych osadów ściekowych. Podajemy tu masę i suchą masę odpadu. Następnie wprowadzamy cel stosowania komunalnych osadów ściekowych. W tym przypadku z listy rozwijalnej wybieramy jedną z opcji. Ja wybieram cel pierwszy, w rolnictwie rozumianym jako uprawa wszystkich płodów rolnych wprowadzanych do obrotu handlowego, włączając w to uprawy przeznaczone do produkcji pasz. Następnie uzupełniamy powierzchnię zastosowania komunalnych osadów ściekowych i kategorię ciężkości agrotechnicznej gleby: lekka, średnia lub ciężka. Przycisk Zapisz umożliwia zapisanie danych i przejście do widoku listy miejsc stosowania ustabilizowanych komunalnych osadów ściekowych. Po zapisaniu dodana pozycja pojawi się na liście. Aby wrócić do widoku listy oczyszczalni ścieków, należy wybrać przycisk Cofnij i ponownie Cofnij, aby wrócić do głównego widoku listy działów.